A R H N dot E U.
Witam wschodzące gwiazdy rocka, ja jestem Dark Archon, a to rozpakowanie zestawu gitarowego gry Rocksmith. Ubisoft zdecydowało się pójść tam, gdzie nie odważyła się pójść żadna gra rytmiczna i stworzyć tytuł muzyczny, który pozwoliłby nam podpiąć do konsoli lub peceta dowolną gitarę elektryczną lub basową. Zestaw ten zawiera wiosło, więc pudełko, w którym do nas dotrze, jest gigantyczne. Tutaj w skali do standardowego rozmiaru pudełka z grą, a na dodatek jest strasznie ciężkie. Tył opakowania informuje nas jak zwykle w kilku językach o zawartości, a także listuje ponad pięćdziesiąt utworów znajdujących się na płycie z grą. Do czynienia mamy tu z wersją konsolową gry dostępną na Xboxie i PlayStation trzy, ale już na początku października ma mieć ona również swoją premierę na komputerach domowych. Otwierając paczkę, znajdziemy w niej dwa trójkątne kartony. Pod tym mniejszym skrywa się pudełko z grą. Jest ono większe niż standardowy boks na grę konsolową, ponieważ zawiera też przejściówkę, która umożliwi nam podłączenie gitary do urządzenia. Opakowanie obiecuje nam między innymi utwory The Animals, Bowiego, Muse, Nirvany, Radiohead czy Soundgarden. Prócz gry wykopiemy tam również gitarowy pasek z logo Rocksmith oraz zestaw czarnych plektronów, które ułatwią zabawę początkującym gitarzystom. Pod pudełkami znajduje się kod pozwalający nam pobrać sześć dodatkowych utworów do gry całkowicie gratis. Drugie pudło, ważące dobrych parę kilo, zawiera samą gitarę. Sunburnowy model Gibsonowego Epiphone Les Paul Junior. Gitara jest dobrze opakowana, unieruchomiona w kartonie, owinięta w piankową folię, potem w warstwę papieru ochronnego i na koniec same struny owinięte są jeszcze jedną warstwą bibułki. Pod instrumentem znajdziemy też zestaw kluczy przydatnych przy dostosowywaniu gitary do swoich potrzeb oraz niezbędny do zabawy kabel jackowy. Sama gitara jest urządzeniem z niższej półki, na co na starcie wskazuje jej cena, co nie oznacza oczywiście, że czegoś jej brakuje. Dla początkującego muzyka będzie to wręcz instrument powyżej poziomu. Szybki test rozstrojonego urządzenia potwierdził, że po dostrojeniu będzie bezproblemowo śmigać, ale sztuka, którą wyjęliśmy z pudełka, była niestety fabrycznie zarysowana na gryfie. Postaramy się skontaktować z Ubisoftem, żeby dowiedzieć się, czy możliwa będzie jej wymiana. Więcej na temat samej gry i jej peryferiów, bo niestety jest to już wszystko, co znalazło się w opakowaniu, dowiecie się z naszej recenzji, która już wkrótce powinna pojawić się na naszym kanale. Do tego czasu, do zobaczenia!